Jestem Daniele. Wiem. Jestem doktor Mancino. Usiądź. Jaki mamy dzisiaj dzień? Dziś jest... Sobota. 8 sierpnia. Źle. Niedziela 9. Niedziela. Nie dziw się, że nie pamiętasz. Spałeś ponad dobę. Byłeś tak pobudzony, że pielęgniarz musiał podać ci podwójną dawkę leków nasennych. Dobrze, ale dlaczego tu jestem? Ty mi to powiedz. Pytałbym, gdybym wiedział? Przypomnę ci. Jak zakończyłeś wczorajszy wieczór? Nie wiem. Wróciłem do domu. A potem? Potem odleciałem. Dobrze, nie pamiętasz. Nie szkodzi, przypomnisz sobie. Co pan zapisuje? Sporo pytasz, jak na kogoś, kto dopiero wstał.